Drodzy Państwo, pozwólcie mi przedstawić Wam Kasandrę Zawal, miłościwie nam panującą Miss Polski dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo dziękuję za zaproszenie. Niezmiernie mi miło, że mogę tu być.
Kasandra przyjechała do Chicago na zaproszenie Polsko-Amerykańskiej Agendy Fundacji Kopernikowskiej. Jest to fundacja, która wspólnie z Fundacją Kopernikowską na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku zaprosi Was, drodzy Państwo, na wybory Miss Poland U S A dwa tysiące dwudziestego szóstego. Będzie to wielkie wydarzenie, wydarzenie, w którym, mam nadzieję, weźmie udział mnóstwo równie pięknych Polek tutaj z okolicy Chicago, a o tym, czy warto, opowiemy za chwilę.
Zgadza się. Dziękuję bardzo. Wyprzedziłeś wszystko, co chciałam powiedzieć. Tak, chciałabym podkreślić, że rzeczywiście Polsko-Amerykańska Agenda Fundacji Kopernikowskiej nawiązała współpracę z najbardziej, największym w zasadzie konkursem piękności w Polsce, Miss Polski.
Mhm.
I nie mogę doczekać się efektów. Już niebawem Miss Poland U S A, wybory, także dziewczyny, zgłaszajcie się.
Będzie pięknie i warto wystartować w tych wyborach, a Ty jesteś tego najlepszym przykładem.
Dziękuję bardzo.
Chyba wszyscy zadawali Ci to pytanie już tysiąc razy, no ale dobrze, ja to zrobię tysiąc pierwszy raz. Skąd pomysł na to, żeby wystartować w wyborach Miss Poland?
Rzeczywiście to pytanie jest jednym z najczęstszych pytań, więc chętnie odpowiem.
Mhm.
Jestem redaktorką, pracuję jako dziennikarka. Chciałam sprawdzić z dziennikarskiej ciekawości, jak takie konkursy piękności, najbardziej prestiżowe, wyglądają od kuchni, od podszewki. I wysłałam swoje zgłoszenie do konkursu Miss Polski ponad rok temu. Nie spodziewałam się wtedy, że moja historia popłynie tak daleko, że <laughs> wygram ten konkurs, że będę reprezentować Polskę na arenie międzynarodowej, że będę zapraszana na tak fantastyczne wydarzenia, jak na przykład to, jak parada z okazji Konstytucji trzeciego maja, że nawiążę tak wiele współprac z fundacjami. Ten rok był obfity w naprawdę piękne doświadczenia.
Czyli wydaje mi się, że to było tak. Aha, sprawdzę te stereotypy, przeżyję to na własnej skórze i napiszę, jak to naprawdę jest.
Dokładnie.
Jak to naprawdę jest?
Jak to naprawdę jest? No wbrew pozorom takie konkursy piękności to nie jest tylko i wyłącznie prezentowanie pięknej biżuterii, pięknych kreacji, piękne makijaże.
Mhm.
Ja wiem, że to tak często wygląda w social mediach czy w telewizji, natomiast jest to ogromna odpowiedzialność i ja do tego mojego rocznego projektu podeszłam w taki bardzo odpowiedzialny sposób, jak do po prostu pracy. Więc rzeczywiście wzięłam dłuższy urlop w mojej pracy zawodowej po to, żeby realizować wszystkie obowiązki związane z, z moim byciem Miss Polski. Także angażuję się w bardzo wiele projektów społecznych, współpracuję z największymi fundacjami w Polsce przez ten rok. Pracy jest dużo, <laughs> ale jest to taka przyjemna praca, która daje dużo satysfakcji. W konkursie Miss Polski bardzo ważne jest też to, co reprezentuje sobą kandydatka. My jesteśmy tuż po castingach do kolejnej edycji. Już za dwa miesiące przekazuję swój tytuł mojej następczyni.
I przyznam szczerze, że te castingi to były tak głębokie rozmowy z każdą z kandydatek. Poświęcamy na to naprawdę dużo czasu, żeby wybrać dziewczynę, która będzie po prostu godnie reprezentować nasz kraj.
Czujesz się trochę jako mentorka dla tych właśnie młodych dziewcząt. Jedna z nich przejmie twoją koronę bardzo niedługo.
Nie wiem, czy czuję się jako mentorka, ale na pewno jako taka starsza koleżanka z trochę większym doświadczeniem w tym świecie, więc z pewnością następnej zwyciężczyni przekażę takie cenne wskazówki, cenne tipy, które mnie przydałyby się w momencie, w którym <laughs> otrzymałam ten tytuł prawie rok temu.
Okej. Na pewno pamiętasz tą Kasandrę z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, która gdzieś tam zestresowana, prawdopodobnie stremowana, stoi i czeka, żeby wejść na tą wielką scenę, na tą wielką estradę.
Tak. Tak. To był,
Opowiedz o tej dziewczynie wtedy.
to był dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Byłam zestresowana, ale muszę przyznać, że ja uwielbiam scenę od dzieciństwa.
Aha.
Śpiewam, występowałam w teatrach niezależnych, jeżdżąc po całej Polsce, poruszając też temat depresji wśród młodych osób, także ta tematyka społeczna była bardzo mi bliska od zawsze.
Mhm.
Kocham mikrofon, więc ten moment, kiedy już wyszłam na tę scenę, to był najprzyjemniejszy moment z całego okresu przygotowań, który trwał w zasadzie mniej więcej pół roku.
Aha.
Ja nie mogłam się doczekać tego wieczoru e, i czułam, że żyję, będąc na tej scenie, słysząc aplauz z widowni, e, na której zasiadali moi bliscy. Więc to była duża ekscytacja z całą pewnością, zarówno w Polsce, jak i w Meksyku na konkursie Miss Universe, kiedy ta scena też była naprawdę spektakularna.
Mhm. Jeszcze większa.
Tak, tak.
No ale porównaj siebie dziś do siebie sprzed roku.
Mhm. Myślę, że ten rok pokazał mi, że jestem w stanie dać sobie radę w każdej sytuacji, dodał mi takiej pewności siebie, pokazał mi, że jestem silną kobietą, która, e, która naprawdę da sobie radę zawsze, bo za mną dużo takich wymagających momentów.
Mhm.
Tak jak wspomniałam, bycie Miss Polski to nie jest tylko i wyłącznie cukierkowe, lukrowe życie przepełnione pięknem, <laughs> e, tylko dużo takich em, wyzwań, którym trzeba sprostać. Występy przed kamerami oczywiście. Ja wspomniałam, że lubiłam to robić od zawsze. Pracuję jako dziennikarka, więc nie jest to dla mnie jakieś bardzo stresujące, ale na pewno to obycie przed kamerą jest znacznie większe. Czuję się dużo pewniej. Praca z mikrofonem, to wszystko, te wszystkie elementy sprawiły, że ja jeszcze bardziej czuję, że ja chcę to robić dalej, że to jest moja ścieżka zawodowa już po oddaniu tytułu, kiedy skończę swoją przygodę z konkursami piękności, a czeka mnie jeszcze jeden konkurs piękności, Miss Supranational w Polsce w Nowym Sączu, ostatni weekend czerwca. E, transmitowany oczywiście w telewizji Polsat razem z kolejną edycją konkursu Miss Polski, także zachęcam do oglądania.
Oglądajcie, drodzy Państwo, ale zanim tamto opowiedz o Meksyku, opowiedz o, o tych wyborach, które już masz za sobą, o tej międzynarodowej scenie.
No ta międzynarodowa scena to rzeczywiście było takie fenomenalne doświadczenie, o którym kiedy myślę, to mam ciarki na całym ciele.
Mhm.
Mam jedno takie wspomnienie, znaczy mam wiele wspomnień, ale jedno, do którego bardzo często wracam, kiedy tuż przed wyjściem na scenę w Mexico City zerknęłam na publiczność oczekującą naszego wyjścia, tych kandydatek z prawie stu trzydziestu krajów. To była bardzo duża edycja.
I miałam ciarki na całym ciele. Zadałam sobie pytanie, jej, ta Kasandra, ta mała Kasandra z tej małej wsi o nazwie Bierzglinek w Wielkopolsce, czy ona kiedyś wiedziała, że będzie tutaj, <laughs> że wyjdzie na tę scenę?
Dokładnie.
Byłam wzruszona, naprawdę byłam wzruszona, ale miałam już make-up, więc nie mogłam płakać. Natomiast, co jeszcze istotne, ta szarfa z napisem Poland, to było niesamowite, że ja przez trzy tygodnie zgrupowania byłam określana jako Poland.
Właśnie.
Tam dziewczyny nie znały swoich imion, było nas prawie sto trzydzieści, więc każda była po prostu krajem, który reprezentuje. I kiedy po raz pierwszy usłyszałam, jak ktoś do mnie mówi Poland, uświadomiłam sobie, oh my god, to jest mega poważna sprawa, ja tutaj nie mogę się potknąć, naprawdę muszę reprezentować nasz kraj godnie, jak najlepiej. Co jeszcze istotne, um, wiele dziewcząt nie wiedziało zbyt dużo o Polsce, więc ja się poczułam jako taka ambasadorka, która musi je tutaj wdrożyć, poopowiadać im o polskiej tradycji, kulturze, historii, jedzeniu.
Mhm.
E, więc to była odpowiedzialna rola.
Właśnie już w zasadzie odpowiedziałeś na moje następne pytanie, bo czy tego chcesz, czy nie chcesz, to ludzie utożsamiają ciebie z Polską. Dla, dla wielu osób przez ten czas ty jesteś synonimem, ty jesteś chodzącą encyklopedią, ty jesteś wizerunkiem Polski.
Chcę, oczywiście, że chcę. <laughs> To prawda, to prawda.
To ogromne, często wydaje mi się nawet przytłaczające zadanie.
Na początku rzeczywiście, kiedy zdałam sobie sprawę, jak, jaka jest ranga w ogóle tego wszystkiego, co się dzieje w moim życiu teraz, byłam delikatnie przytłoczona, ale trwało to krótką chwilę.
Mhm.
<laughs> Zdecydowanie bardziej się tym po prostu cieszę. Jest to bardzo ekscytujące i faktycznie jest to odpowiedzialna rola, ale też bardzo wdzięczna i taka, czuję, że to, co robię, ma sens po prostu.
Ta korona, którą masz na głowie, to taka platforma do wypowiedzi.
Mhm.
Dzięki tej koronie możesz mówić o rzeczach, które są dla ciebie istotne, możesz zwracać uwagę ludzi na rzeczy, które ciebie interesują, które są dla ciebie ważne.
Zgadza się.
Jakie to sprawy?
Przede wszystkim tematy społeczne.
Mhm.
Ja od zawsze współpracowałam z fundacjami, tak jak wspomniałam, już w tym roku mogę to robić na znacznie większą skalę, więc jestem ambasadorką projektu e, dotyczącego polskiej transplantologii, Biegu po Nowe Życie. Tuż po powrocie z Chicago wyjeżdżam do Wisły na kilka dni, gdzie tam po raz kolejny odbywa się kolejna edycja tego biegu.
Mhm.
E, edukujemy, szerzymy tę świadomość w Polsce i, i to jest naprawdę coś ważnego. Zaczęłam interesować się tym tematem z takich e, prywatnych powodów. Przyjaciółka, moja przyjaciółka z dzieciństwa urodziła córeczkę, która wymagała przeszczepu serca i wiem, jak wygląda cały ten proces oczekiwania na ten organ, jaki to jest stres. Wiem, w jaki sposób mogę pomóc zarówno tym dzieciakom, bo właśnie na tym się skupiam w swojej działalności, jak i ich rodzicom, kiedy z nimi rozmawiam, kiedy spotykam się w szpitalach. To jest, to właśnie jest jedno z tych doświadczeń, które są piękne, ale też bywają trudne, bo to nie jest lekki temat.
Tak, za każdym razem, kiedy doświadczasz, kiedy spotykasz kogoś, kto jest w trudnej sytuacji, no to zostawia piętno.
<laughs> Dokładnie.
Tego się nie da zostawić od tak sobie.
Zostawia, nawet piętno, nie nazwałabym tego piętnem, ale taki ślad. Zostawia ślad, tak, zdecydowanie.
Taki ślad, dokładnie. Mhm, w tym sensie.
Ale współpracuję również z Fundacją Dajemy Dzieciom Siłę, wykorzystuję swoje dziennikarskie umiejętności, przeprowadzam wywiady z ekspertami mm, dotyczące właśnie tego, gdzie dzieci mogą szukać pomocy w sieci, kiedy są w kryzysie.
E, <laughs> Dużo tego jest. Myślę, że nie będę wymieniać e, wszystkiego, bo mogłabym tak wyliczać teraz fundacje, z którymi działam, ale ja po prostu czuję, że ten tytuł trzeba wykorzystać w taki sposób.
Prawda?
Trzeba dać coś światu.
Właśnie masz już,
Ja dostałam dużo od świata, więc też chcę się dzielić.
masz już wielomiesięczne doświadczenie w byciu Miss Polski, a, ale kiedy ta korona spoczęła na twojej głowie, czy zdawałaś sobie sprawę z tego, czy spodziewałaś się, że osiągniesz aż tak wiele, zobaczysz a ta, aż tak wiele miejsc, spotkasz się z, się z aż tyloma ważnymi ludźmi?
Do mnie to chyba na początku troszeczkę nie docierało, bo ja się nie spodziewałam, że to ja. <laughs> Naprawdę. I to nie jest kokieteria z mojej strony. Ja miałam zaplanowany wyjazd z moimi najbliższymi do Zakopanego tuż po gali finałowej, więc trzeba było to wszystko odkręcać, przekładać, ponieważ rzeczywiście w związku z tym, że wygrałam konkurs, miałam zaplanowane już sesje zdjęciowe, wywiady na następne dni, więc to było naprawdę duże zaskoczenie dla mnie, naprawdę ogromne. Um,
A to, co, co cię spotkało, przerosło twoje oczekiwania?
No właśnie, może dlatego, że nie spodziewałam się, że wygram.
Zbyt wiele? Mhm.
<laughs> Zbyt wiele, to źle brzmi, ale nie spodziewałam się wygranej, więc ja sobie nie projektowałam wizji, jak ten mój rok mógłby wyglądać, gdybym zdobyła tytuł.
Okej. No właśnie.
Absolutnie nie, więc przyjmuję wszystko, co wszechświat mi daje, staram się dawać światu też coś od siebie i no na pewno to, co przeżywam, jest czymś, czego nie doświadczyłabym bez tego tytułu. Reprezentowanie Polski na konkursie Miss Universe, chociażby przyjazd tutaj, uczestnictwo w paradzie z okazji Konstytucji trzeciego maja, to były naprawdę przepiękne doświadczenia. Ja mam ciarki, kiedy o tym mówię to, i to mi chyba nigdy nie przejdzie, więc będę wracać do tych momentów. No i po raz kolejny jeszcze będę reprezentować Polskę na arenie międzynarodowej. Tu pozwolę sobie wrócić do tego tematu.
Tak, obiecaliśmy, że o tym powiemy. Opowiedz.
Właśnie, w konkursie Miss Supranational już wkrótce, ostatni weekend czerwca.
Mhm.
Także proszę mocno za mnie trzymać kciuki. To będzie o tyle piękne doświadczenie, że ten konkurs, jeden z najbardziej prestiżowych na świecie, odbywa się w Polsce. Więc myślę, że to będzie troszeczkę inne doświadczenie niż reprezentowanie Polski w Meksyku, także nie mogę się doczekać.
Będziesz pełnić rolę gospodarza w pewnym sensie.
Dokładnie. To też jest odpowiedzialność, prawda?
Tak.
Myślę, że większość kandydatek, a wiem, że będzie ich na ten moment jest to około osiemdziesięciu krajów potwierdzonych, więc tak, <laughs> kawał świata.
Wow.
Właśnie chciałam również zaznaczyć, że poznawanie, obcowanie z tymi kobietami z całego świata tak poszerza horyzonty, to jest coś niesamowitego. Na konkursie Miss Universe dzieliłam pokój z dziewczyną, z Kasandrą. Po raz pierwszy w życiu poznałam drugą Kasandrę z Makao. Nie wiedziałam nic o tym kraju, więc wymieniałyśmy się doświadczeniami, informacjami. To jest niesamowite, jak, no jak te horyzonty po prostu się poszerzają podczas takich doświadczeń.
Tak, bo coś w tym jest. My możemy mówić o tym, że świat jest różnorodny, ale, ale i, i reprezentuje różne kultury, ale dopóki nie spotkamy ludzi z innych krajów, z innych kontynentów, to tego nie poczujemy.
Oczywiście. Otóż to. Tak, a faktem jest, że podczas zgrupowania spędza się bardzo intensywny czas w tym takim gronie kandydatek, więc naturalnym jest, że jakieś więzi się wytwarzają i one są nieco głębsze niż w momencie, w którym wyjdziemy z kimś na obiad po prostu.
Spę- Siedzimy w jednym hotelu przez prawie trzy tygodnie, jeździmy na te same wydarzenia, bierzemy udział w sesjach zdjęciowych, więc te relacje naprawdę są trwałe i z Kasandrą z Makału wciąż mam kontakt, także... <laughs>
Obiecałem sobie, że zadam Ci to pytanie, trudne pytanie.
Mhm.
Nie? Czy łatwo jest być piękną kobietą? I mówię tutaj o takim, takiej przytłaczającej, onieśmielającej często piękności.
Mhm. Hmm. Myślę, że i tak, i nie. <laughs> Są momenty, kiedy uroda faktycznie pomaga i byłabym nieuczciwa, gdybym powiedziała, że to nie jest prawda, ale są takie, w których trzeba dwukrotnie mocniej starać się i udowadniać, że hej, ja też mam coś do powiedzenia, hej, ja też potrafię merytorycznie podejść do tematu, hej, ja też jestem profesjonalna w mojej pracy.
Mhm. Że to nie tylko uroda.
Więc czasem mam wrażenie, że muszę pracować razy dwa, <laughs> kiedy spotykam ludzi stereotypowo postrzegających konkursy piękności w szczególności.
Mhm.
I ja oczywiście rozumiem, że te stereotypy są, rozumiem nawet, że pewnie w przeszłości były jakieś sytuacje, które sprawiły, że niektóre osoby mają takie, a nie inne podejście, ale konkursy piękności naprawdę przechodzą ogromną metamorfozę. I w tym momencie już nie ma miejsca, żeby wybrać kandydatkę, dziewczynę, która będzie reprezentowała kraj właśnie na arenie międzynarodowej, która będzie działać charytatywnie, społecznie, żeby wybrać dziewczynę, która tylko i wyłącznie ładnie wygląda. To jest tak naprawdę roczny projekt, to jest praca. I to ciężka praca, ale satysfakcjonująca.
Tak. Ja zawsze, ja zawsze powtarzam Kasandrze, że ludzie tacy jak ty oszukali system. Jesteś piękna, jesteś inteligentna, a masz wspaniałą osobowość i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No to zebrałaś absolutnie wszystko, co było na stole do zebrania.
Dziękuję bardzo. Rumienię się, dziękuję. <laughs>
No, oszukałaś system.
Dziękuję ślicznie, ale wciąż uważam, że te wartości, że jesteśmy piękni dzięki temu, co dajemy światu, jakie mamy wartości w sobie.
Tak, żeby nie zasypywać tych talentów, prawda, które masz. Um, porozmawiamy przez chwilę o tobie. Jesteś dziennikarką. Taką pełnokrwistą dziennikarką.
Zgadza się.
Zawsze chciałaś być dziennikarką?
Zawsze lubiłam bawić się słowem, zawsze lubiłam pisać. W dzieciństwie pochłaniałam książki e, hurtowo, więc e, jakby język polski jest mi bardzo bliski i wiedziałam, że chciałabym coś z tym słowem robić.
Mhm.
Nie wiedziałam do końca, czy chcę właśnie występować na scenie, przed kamerami, z mikrofonem, czy bardziej pisać, ale faktycznie to dziennikarstwo siedziało w mojej głowie od, od dziecka. I tak, pracuję w jednej z największych redakcji w Polsce.
No właśnie, jesteś aktywna zawodowo?
Tak, jestem aktywna zawodowo, ale rzeczywiście przez ostatnich kilka miesięcy bardzo dużo tych obowiązków związanych z Miss Polski było w moim życiu, więc musiałam wziąć nieco dłuższy urlop. Także już tęsknię za pisaniem, przyznam szczerze.
To zrozumiałe. No właśnie, ale lepiej czujesz się pisząc, lepiej czujesz się rozmawiając z ludźmi, robiąc wywiady.
Tak. Ja uwielbiam rozmawiać z ludźmi, co chyba widać.
Mhm. Widać.
<laughs> Więc y, lubię i to, i to.
<laughs>
Myślę, że można to połączyć. W ogóle w tych czasach uważam, że trzeba być człowiekiem renesansu i e, Chyba nie istniałby dobry dziennikarz, który nie potrafi pisać, więc jakby ja staram się łączyć te umiejętności, które mam, mm, i nie umiem wybrać.
Wiesz co, nawet nie wiesz, jak się cieszę, że to mówisz, bo wydaje mi się, że świat idzie w stronę takich ultraspecjalizacji, że są ludzie, którzy specjalizują się na przykład w robieniu wywiadów, albo tylko piszą, albo robią coś, jakąś wąską specjalizację.
<laughs> Mhm.
Coraz mniej miejsca jest właśnie dla takich ludzi jak ty, dla ludzi renesansu.
A to ciekawe, że to mówisz, bo dziennikarstwo wydaje mi się tak obszerne, e, mieści w sobie zarówno kwestie S E O, właśnie pisania, mówienia do kamery w tym momencie i żeby chyba zostać na tym rynku, e, trudnym rynku w związku z A I-em, rozwojem sztucznej inteligencji, to trzeba próbować wszystkiego.
Aha. Mhm. Trzeba być dobrym we wszystkim.
E, trzeba próbować na pewno <laughs> i szlifować swoje umiejętności.
<laughs> Pięknie. A
Nie zamykać się tylko na jeden obszar.
wspominałaś o tym, że doskonale czujesz się na estradzie, że scena jest ci bliska, światła rampy są ci no, bardzo bliskie.
Tak, chociaż, i to muszę przyznać, choreografia na przykład jest moją zmorą. Nie znoszę, tak bardzo bałam się zarówno podczas gali finałowej konkursu Miss Polski, jak i w konkursie Miss Universe, tak bardzo bałam się tego elementu tanecznego, bo ja z tańcem mam niewiele wspólnego, umówmy się, więc ja byłam przekonana, że w ogóle ta wygrana nie wchodzi w grę. E, <laughs> więc taniec niekoniecznie, ale śpiew, aktorstwo, mówienie do kamery, wywiady, tak.
Więc porozmawiajmy o śpiewie. A śpiewasz? Śpiewasz od, od dziecka?
Śpiewam od dziecka, tak.
Mhm.
Moja mama po raz pierwszy usłyszała mnie w zerówce, kiedy nawet jej nie powiedziałam, że na zakończeniu roku szkolnego będę śpiewać piosenkę. E, I podobno wtedy się tak wzruszyła, słysząc, że oh my god, moja córka śpiewa. <laughs> E, że to, to był taki początek, mam takie wspomnienie właśnie z tego okresu.
Aha.
Później zapisała mnie do takiego domu kultury lokalnego, jeździłam do Poznania, do Centrum Kultury Zamku, ucząc się właśnie, szlifując swoje, swoje umiejętności w poezji śpiewanej, e, która jest bardzo bliska mojemu sercu. I ja też czasem piszę, piszę do szuflady wprawdzie, nie publikuję swojej twórczości, ale no jeszcze zbieram się, zbieram się w sobie.
Na razie, jeszcze.
Ten rok nie sprzyja na pewno takim moim dodatkowym pasjom i hobby, po prostu nie mam na to czasu, ale wrócę, wrócę do tego.
No powiedz, co śpiewasz właśnie? Śpiew, mówisz, że śpiewasz poezję śpiewaną.
Grechuta, Niemen, Hanna Banaszak, Ania Jantar może niekoniecznie poezja śpiewana, ale bardzo ją lubię.
Mhm.
W mojej rodzinnej miejscowości we Wrześni odbywał się cyklicznie festiwal imienia Anny Jantar, więc jej utwory także są mi bliskie. Łobaszewska, Turnau, och, to są moje klimaty. <laughs> Trochę nie dzisiejsze, trochę retro, ja wiem, ale kocham.
W poezji nie da się zaśpiewać bez doskonałej interpretacji.
<laughs> Mhm. Myślę, że to jest klucz w ogóle do sukcesu.
A, no właśnie, i, i tutaj musisz być równie dobrą aktorką, co piosenkarką. Musisz władać całym swoim ciałem, nie tylko głosem.
Jest to taki śpiew aktorski, tak.
No właśnie, opowiedz o tym.
<laughs> No ja tego nie traktuję jako challenge, bardziej jako coś, co po prostu jeszcze bardziej czuję, jeszcze mocniej czuję. Faktycznie studia filologiczne, bo studiowałam również filologię polską, sprawiły, że większą uwagę przywiązuję do tekstów, jeszcze większą niż zwykle.
No właśnie.
One są bardzo ważne, szczególnie w kwestii poezji śpiewanej.
Mhm.
Mm, No i tak, oczywiście te aktorskie e, skille, umiejętności, fakt, że grywałam w teatrach niezależnych przez wiele lat, e, to też pomaga.
Czyli całą sobą interpretujesz to, co śpiewasz.
Staram się, staram się.
Mhm. W jaki sposób dobierasz repertuar? Masz jakieś... Czytasz wiersz? Czy słyszysz, jak ktoś inny go wykonuje i on cię zachwyca?
Ja kocham ballady.
Czy
W zasadzie prawie każda ballada, moje serduszko od razu drga, bije szybciej. <laughs> Więc jak słyszę balladę, to ja wiem, że o, ja mogę to zaśpiewać.
jest jakaś historia do opowiedzenia?
Dokładnie, dokładnie.
To ją opowiada.
Ballada, historia, jeszcze do tego piękny tekst, piękna muzyka. Trochę smęta, ale ja lubię. <laughs>
<laughs> Posłuchajmy, drodzy Państwo, zróbmy sobie małą przerwę i posłuchajmy jednego z takich utworów właśnie wykonanych przez Kasandrę Zawal.
Na szlak moich blizn poprowadź palec, by nasze drogi spleść gwiazdą na przekór. Otwórz te rany, a potem zalecz, aż zawiły losu ułożą się wzór. Z moich snów uciekasz nad ranem, cierpka jak agres, słodka jak bez. Chcę śnić czarne loki splątane, fiołkowe oczy, mokre od łez.
Wow, pięknie. Brawo, Kasandra. Powiedz, co to było.
Dziękuję bardzo, Wilcza Zamieć. Tutaj jestem w duecie ze swoim przyjacielem, e, grającym mi pięknie na gitarze o podobnym e, guście muzycznym do mojego, e, lirycznie, nostalgicznie, melancholijnie, tak jak lubię.
Lirycznie właśnie, tak. Tysiąc uczuć skompresowanych właśnie w kilka magicznych minut. Brawo!
Dziękuję bardzo.
Um, jakie masz plany na przyszłość? Będziesz Miss Polski jeszcze przez dwa miesiące?
Dwa miesiące, tak, dwa miesiące. No, przede mną jeszcze konkurs Miss Supranational, e, a po tym konkursie na pewno po pierwsze planuję odpocząć.
Mhm.
<laughs> Nie było na to czasu w tym roku, więc e, nie ukrywam, że bardzo marzy mi się, żeby wyjechać gdzieś e, na troszkę dłużej. Rozważam również zrobienie kursu instruktorskiego jogi e, w Indiach. To mi się marzy, to jest takie moje marzenie od kilku lat już.
Wow.
Ale chciałabym także wrócić oczywiście do swoich działań, swojej aktywności zawodowej. Mm, I może częściej pojawiać się przed kamerą niż przed tym komputerem z mikrofonem w ręku, przeprowadzając wywiady. E, Chciałam też zaznaczyć, że w tym roku Miss Polski dało mi możliwość prowadzenia takiego projektu Rozmowy Koronowane na Instagramie, gdzie cyklicznie spotykam się mm, online z kandydatkami, ze zwyciężczyniami z lat ubiegłych, więc mam ze sobą rozmowy z Miss Polski lat dziewięćdziesiątych, dzieliłyśmy się swoimi doświadczeniami, porównywałyśmy, jak ten konkurs wyglądał wtedy, jak wygląda tak.
Mhm.
teraz. To też jest bardzo, myślę, że fajny warsztat taki dziennikarski dla mnie i, i super okazja, żeby zobaczyć, co tam słychać w świecie Miss.
A powiedz, spotkałaś kiedykolwiek kogoś, kto żałował występu w konkursie Miss Polski?
W konkursie Miss Polski? Nie, nie. Każda dziewczyna, z którą rozmawiam, a mam kontakt z prawie każdą tak naprawdę zwyciężczynią, bo my jesteśmy jedną wielką rodziną, spotykamy się regularnie i każda dziewczyna jest świadoma wyzwań związanych z tym rokiem, jest świadoma, że to nie jest sielanka, że to są, um, że to jest po prostu praca, ale bardzo satysfakcjonująca i taka na koniec dnia dająca dużo uśmiechu i takiego poczucia spełnienia.
Mhm. Mhm.
Więc nie spotkałam się z tym.
Wcale się nie dziwię. A, drodzy Państwo, Miss Polski, Miss Poland U S A dwa tysiące dwadzieścia sześć już na początku przyszłego roku. To wszystko dzięki no, wzajemnemu partnerstwu polskiej, polsko-amerykańskiej agendy Fundacji Kopernikowskiej oraz Fundacji Kopernikowskiej, która działa tutaj w Stanach Zjednoczonych. Kasandra, przekonaj dziewczyny do tego, że warto.
<laughs> Dziewczyny, ja myślę, że cała ta rozmowa jest takim największym dowodem. Ja kiepsko wypadam w takim reklamowaniu czegoś na siłę. Wydaje mi się, że to, o czym opowiadam Wam od początku tego wywiadu, jest najlepszą promocją tego konkursu i tego, że po prostu warto.
I nie bójcie się. Ja myślę, że nie bójcie się, że
Nie bójcie się, nie bójcie się, nie ma niczego do stracenia, a jest dużo do zyskania. W konkursie Miss Polski bardzo dużą wagę przykłada się właśnie do warsztatów różnego rodzaju, do mm, takiego nakierunkowywania dziewczyn w, kierun- w stronę, w którą chcą iść również zawodowo, więc to naprawdę dodaje skrzydeł i, i daje dużo satysfakcji.
wskoczcie na tą trampolinę, bo ta trampolina może Was wywindować naprawdę wysoko, co widać na załączonym przepięknym obrazku, drodzy Państwo. Kasandra Zawal, Miss Polski dwa tysiące dwadzieścia cztery była dziś naszym gościem. Dziękuję bardzo, Kasandra.
Dziękuję bardzo za fantastyczną rozmowę.
Dziękuję.
Dzięki.